Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę, dziękuję za to, że śledziliście tę dramę. Chciałbym z tego miejsca bardzo gorąco każdemu podziękować za zgłaszanie filmików Łukasza, za pisanie komentarzy. Jeżeli jesteście ciekawi dalszego przebiegu sytuacji, to zapraszam oczywiście na nasz serwer Discord. W zasadzie codziennie są postowane jakieś rzeczy na jego temat. Z mojej strony to by było wszystko. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za udział i do zobaczenia w następnym filmie. Nara!